Witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Daria i jesteście na kanale W Cieniu Sztuki. Zapraszam serdecznie dzisiaj na przegląd palety, którą dostałam od mojego kochanego męża. I to jest Rembrandt Professional Choice trzydzieści sześć, pół kostek, hmm, Royal Talens. Co oni tutaj na pudełeczku? Widzicie, to jest taki jeżdżący kartonik. Tutaj mamy z tyłu kolory. Tutaj mamy, jak wygląda paletka w środku. Maksymalna tam odporność na światło, najwyższej jakości guma arabska. I tutaj są takie drobne tam te napiski drobnym druczkiem, czytajcie zawsze. Drobnym druczkiem, że niektóre kolory mogą powodować alergię, także no uważajcie. Trzeba uważać. Nie jemy. Farb nie jemy. No dobra, ściągam to. O, to jest takie coś. W środku jest pudło, które skrywa całkiem dużą paletę. Nie jest tak duża jak moje o, białe noce. Paletka jest czarna, logo Rembrandta, z tyłu pipsztrok do trzymania, którego w życiu nie użyłam. Tutaj mamy dwa miejsca do rozrabiania farby. Tak to wygląda. No i co? I trzeba cukiereczki odpakować. Także musicie poczekać. Ja sobie to wszystko na spokojnie poodkrywam. Jak jest kosteczka, to jest papirek, który po ściągnięciu, co on tu ma, ten papirek? Ma nazwę farby na papirku. Coś jeszcze ma? Nie, tylko takie jakieś te techniczne numerki. Numer katalogowy. A czy kosteczka ma nazwę? Zaraz zobaczymy. Tak, hura, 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 hura. I farbki oprócz tego, że na papirku mają, to tutaj jest nadrukowane Numer farby także. Nie musicie wszystkich numerować, wariować, w którym miejscu co leży, czy się odklei, czy się zetrze. Dobra, ja sobie papierki zachowam do wklejenia do mojego tego, do mojego, do mojego kapownika. Ło matko, jak niektóre są przyklejone, to ojejku.